Witajcie moi drodzy, ja jestem Kusok, wy jesteście na kanale My Retro Hobby. Dzisiaj petarda zasila moją kolekcję i nawet nie będę przedłużał, po prostu wjeżdżamy z tematem. Patrzcie na to, patrzcie na to, Amiga tysiąc dwieście w boksie. Moi drodzy, jest to sprzęt, który udało mi się zakupić na jednej z grup facebookowych. Oczywiście będzie historia tej Amigi, moi drodzy, bo sprzęt, pamiętajcie, że na moim kanale zawsze wspominamy historię sprzętów, bo sprzęt to nie tylko, to nie, sprzęt to, to, to też historia. Jeżeli kupujemy sprzęt, to kupujemy pewną historię. Kupujemy historię ludzi, którzy go użytkowali, ale też designerów, projektantów, elektroników, inżynierów, wszystkich, którzy maczali w paluchy w, w wykonaniu i w skompletowaniu i w złożeniu, w uruchomieniu, w testowaniu tego sprzętu, aż w końcu trafił on do nas. Więc moi drodzy, tu mamy bardzo ciekawą historię. Amiga, moi drodzy, jest kupiona od pierwszego właściciela. Została zakupiona na giełdzie w Krakowie, w Krakowie, przepraszam, na giełdzie w Warszawie dwadzieścia pięć do dwu, około dwudziestu siedmiu lat temu. I najlepsze jest to, że pierwszym komputerem pana Pawła, panie Pawle, pozdrawiam serdecznie, była Atarynka sto trzydzieści X E. I najlepsze jest to, że po Atarynce nie zostało, nie został ślad, a ten komputer jest następcą, co ciekawe, Amigi pięćset plus, ponieważ tata kupił mu Amigę pięćset plus, ale nie mogli jej uruchomić, nie mogli uruchomić obrazu na telewizorze, ponieważ był potrzebny modulator, a o tym wcześniej nie wiedzieli. Więc jego tata wziął przytomnie, dopadł tą Amigę pięćset plus, wywiózł i wymienił ją na Amigę tysiąc dwieście. Dobra wymianka, nie? Więc wymienił ją na Amigę tysiąc dwieście i do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku służyła mu ta Amiga, e, aż do otrzymania pierwszego peceta. Amiga trafiła z Warszawy trafiła do Ostrołęki. W Ostrołęce znalazła się na poddaszu. Od dziewięćdziesiątego ósmego roku wylądowała na poddaszu, znalazła się na poddaszu dwa lata temu, niestety po śmierci tutaj poprzedniego właściciela tej Amigi, pana Pawła, po śmierci taty poprzedniego właściciela tej Amigi, pana Pawła, było przeszukiwanie i robienie porządków i znalazła się ta Amiga, co jest niesamowite, i została uruchomiona, sprzęt działa, bardzo mnie to cieszy, ale jest jeszcze ciekawsza historia, bo z Warszawy z giełdy trafiła do Ostrołęki, z Ostrołęki trafiła do Wrocławia, gdzie aktualnie mieszka pan Paweł. I akurat tak się złożyło, że po krótkiej rozmowie z panem Pawłem e, okazało się, że pracuje on w jednej z wiodących firm zajmujących się przyrządami pomiarowymi, gdzie akurat mi, mojej branży, tym co ja się zajmuję, jest troszkę po drodze.
I też bardzo długą rozmowę ciekawą odbyliśmy, ponieważ okazało się, że pan Paweł był w okolicy i przywiózł mi ją osobiście. To też było niesamowite, bo bardzo nie chciałem ryzykować uszkodzenia tego sprzętu w transporcie. Zresztą on też nie chciał, bo to był jego pierwszy taki poważny komputer. Więc panie Pawle, pozdrawiam serdecznie, tyle wstępu. E, e, dzięki, że pan to przywiózł. Bardzo mi to, bardzo mi to sprawia bardzo dużą przyjemność i bardzo mnie to cieszy. No i zna-, znajdzie na pewno dobry dom. A my, moi drodzy, obejrzymy standardowo pudełeczko. Co tutaj jest? Widzicie, że jest to wersja bez dysku twardego. Tu są wszystkie wersje plus wersja Other, czyli z jakimś inną pojemnością. Amiga tysiąc dwieście. Ojej, przepraszam najmocniej. Boczek, przepraszam, że trąciłem boczek pudełeczka. Tył pudełeczka. Drugi boczek pudełeczka. Spód jest absolutnie biały, więc nie ma sensu go pokazywać. Oprócz tutaj Recycled Package. O, tutaj jest Recycled Package taki, a może go pokażę dla ścisłości dokumentacji. Proszę bardzo. Recyclable. Ok, dobra. Więc zobaczmy. Strasznie mi się podoba. Ja osobiście Amigi tysiąc dwieście nie miałem do tej pory. Podoba mi się otwieranie pudełka, czyli uszka na boki. Tak nietypowo i zaglądamy. Moi drodzy, no i jest Amiga. Tak wygląda zawartość. Podjedziemy troszkę. Mamy osłonę do Amigi, już trochę sfatygowaną. Rzucimy ją tam. Mamy zasiłkę i mamy po prostu mięsko. Mięsko, jakaś śrubka poleciała tam od spodu, ale... A, już wiemy nawet, która wyleciała. Więc, moi drodzy, tak wygląda tył. No i nie wiem, czy będzie światło odpowiednie, będzie. Tak wyglądają, moi drodzy, porty rozszerzeń. Może przejadę wszystkie. Wszystkie porty rozszerzeń. Bardzo wyglądają ładnie. Zadbane, widać, że rzeczywiście leżała masę czasu ta Amiga. I, moi drodzy, klawiatura, label się troszkę odkleja, ale my tu mu sobie z tym poradzimy. Klawiatura i to, co pewnie ciekawi większość. <laughs> I teraz tego nie otworzę. Zrobię drugie ujęcie, żeby zobaczyć, czy nie ma karty rozszerzeń. Więc y, Amiga y, tysiąc dwieście. Sekundka. O tak.
Amiga tysiąc dwieście z zasilaczem trafiła do mojej kolekcji w pudełku. Świetna sprawa, niesamowita rzecz, bardzo mnie to cieszy. Za chwileczkę, moi drodzy, zrobimy jeszcze jedno ujęcie. Yy, przepraszam, ale nie mogę. <laughs> Cieszy mnie to strasznie, nie mogę. Nie, uśmiech nie może mi zejść z twarzy, więc za chwileczkę zrobimy ujęcie, otworzymy sobie slot rozszerzeń i zerkniemy, yy, co tam w środku się znajduje, o ile coś się znajduje, bo ja jestem laikiem, jeżeli chodzi o Amigi, yy, więc jestem bardzo ciekaw, co tam jest w środku. Na pewno wy mi w tym pomożecie. Dobrze, moi drodzy, zaraz zajrzymy do środka slotu rozszerzeń. Idę po sprzęty, żeby móc się tam dostać i zaraz się włączę. No to pyk. Dobrze, moi drodzy, wracam. Zaglądamy, co się dzieje, co się, bo to podważyłem, udało mi się to podważyć. Co jest pod, pod klapką? Jest jakaś karta rozszerzeń? Nie, nie ma żadnej. Nie ma żadnej, to oznacza, że będę musiał się poradzić moich fanów oraz fanów retro, starszych amigowców, co tu można w ogóle wsadzić. A wiem, wiem, że możliwości są dość znaczące, jeżeli chodzi o Amigę tysiąc dwieście. Jest to już druga Amiga tysiąc dwieście w kolekcji u mnie. Moi drodzy, oj, nie, teraz nie, do, o, do, nie domknę, muszę, musi to być na twardym i na styropianie. Jest to już druga po Infinity od Jarka Pajora. Jareczku, pozdrawiam Cię serdecznie. Panie Pawle, dziękuję bardzo. Wiem, jak ciężko było się rozstać ze swoim sprzętem z dzieciństwa. Trafił naprawdę w dobre ręce, zaopiekujemy się nim, przejrzymy go, uruchomimy i będzie na pewno służył jeszcze. Dzięki wielkie, mówił Kusok My Retro Hobby. Krótki filmik, ale treściwy. Bardzo fajna, bardzo ciekawa historia. I moi drodzy, żeby było... Oj, teraz nie, nie, nie wepnę, ale to tak, o. Żeby było fajnie, Amiga tysiąc dwieście trafia do kolekcji My Retro Hobby. Trzymajcie się, mówił Kusok My Retro Hobby. Bardzo się cieszę, nie mogę się doczekać, żeby rozpracować ten sprzęt. Na razie, pa pa, cześć.